Hello, Stewart.
Witaj, Stewarcie.
Welcome in Vienna. It is nice to see you again.
Miło Cię widzieć w Wiedniu.
Your lecture yesterday here was very inspirational.
Twój wczorajszy wykład tutaj był bardzo inspirujący.
You spoke about health, and uh, it inspired me to ask you a question on longevity.
Mówiłeś o zdrowiu i w związku z tym mam pytanie do Ciebie odnośnie długowieczności.
What actually caused the reduction of uh, the lifespan of humans?
Co tak naprawdę spowodowało skrócenie długości życia ludzi na Ziemi?
Bible speaks about people living over eight hundred years and even more.
Biblia mówi o ludziach żyjących osiemset lat i więcej.
Correct. Bible, some people lived over a thousand years.
Zgadza się. Jest mowa o ponad tysiącu lat.
But of course, um, that was also a reference to the time of Atlantis, when people lived even a couple of thousands of years.
Odnosi się to także do czasów istnienia Atlantydy, kiedy ludzie żyli nawet po kilka tysięcy lat.
And of course, things have changed over all that time.
Oczywiście to się zmieniło z czasem na skutek zanieczyszczeń powietrza, żywności czy energii, którą jesteśmy bombardowani.
We have uh, polluted food, polluted air, we have electromagnetic energies that bombard us, and all of these uh, take its toll on the lifespan of people, and over the centuries becomes less and less and less, which is where we are now at kind of uh, the bottom of lifespan.
A to wszystko negatywnie wpłynęło na długość życia ludzi, które z wieku na wiek ulegało skróceniu. A obecnie osiągnęliśmy najniższy jego poziom.
I find it so, somehow very sad that uh, present humans are hybrids of different uh, races and also in process of cyborgization.
Bardzo smutny wydaje mi się fakt, iż współcześni ludzie są hybrydami z połączenia z różnymi istotami pozaziemskimi, znajdującymi się obecnie w procesie cyborgizacji.
Uh, what about the soul development in a cyborg body?
Jak to się ma do duszy i do jej rozwoju?
Is there a soul? You predicted that uh, an army of cyborgs uh, will be coming next years.
Czy w ciele cyborga jest dusza? Przepowiadasz powstanie armii cyborgów.
Well, they're creating them now.
O tak, to już się dzieje.
In fact, they probably already have them. They've uh, uh, ma major news networks uh, have shown images of what future soldiers will be looking like, and they actually are wearing cyborg-type uh, uniforms that look like Star Wars uh, stormtroopers.
Prawdopodobnie ona już istnieje. Główne wydania liczących się serwisów informacyjnych przekazały jak dotąd informacje na temat wyglądu przyszłych żołnierzy. Wyposażonych w mundury przypominające te z filmu Star Trek czy Gwiezdne Wojny.
And uh, people, uh, for example, With uh, mental issues or physical issues.
Osoby z problemami psychicznymi czy żołnierze powracający z wojen w centralnej Azji lub Bliskiego Wschodu, którzy stracili ręce lub nogi, pokazywani w wiadomościach ze sztucznymi kończynami.
For example, the uh, soldiers returning home from uh, the wars in Central Asia, the Middle East, many of them lost arms, legs, et cetera. And on the news, they're showing them with artificial hands, artificial legs. They are, they have become cyborgs. And I saw stories of, of children who have A D D and A D H D.
To już są cyborgi. Znam też historię dzieci z A D D i A D H D, którym założono implanty i podłączono je do komputera, aby mogły bez zakłóceń skupiać uwagę na lekcjach w szkole.
They get a little implant in their head and they hook them up to a computer, and they are just now perfect, able to uh, pay attention to their schoolwork, et cetera. So yeah, this is already happening. And, and yes, uh, cyborgs do have soul personalities because they are biological partly.
Więc, że to się już dzieje, cyborgi mają duszę, bo są po części istotami biologicznymi.
Talking on this, would you describe the human uh, characteristics and what differentiates us from non-human civilizations?
Mówiąc o tym, czy zechciałbyś opisać cechy charakterystyczne ludzi i to, co odróżnia nas od innych, nieludzkich cywilizacji?
Well, that's a big question because there are so many civilizations, millions and millions really, in this galaxy, this universe, other, other uh, alternate realities.
To dobre i obszerne pytanie, bo istnieje naprawdę ogromna ilość, miliony różnych cywilizacji w tej galaktyce, w tym wszechświecie i w alternatywnych rzeczywistościach.
Um, what makes humans uh, different? Uh, of course, our genetics.
Co czyni nas odmiennymi?
We are a mix of reptilian and mammalian, which makes us very, very different than other species because we are a synthesis of two species that should not uh, mix together.
Oczywiście nasza genetyka. Mieszanka reptyliańskich genów z genami ssaków, jakie mamy w sobie, bardzo nas odróżnia od innych ras pozaziemskich. Stanowimy bowiem syntezę dwóch różnych ras, które nigdy nie powinny zostać ze sobą zmieszane.
Um, in addition, we have a much wider range of emotions than many other species, which maybe they don't even have emotions.
Dodatkowo posiadamy dużo szerszą gamę emocji od innych ras, które mogą być ich całkiem pozbawione.
So that makes us unique also.
To także sprawia, iż jesteśmy unikalni.
And I think uh, because of the genetics, because of the emotions, the mind patterns, uh, we have such a wide range of possibilities uh, to develop uh, that we become of interest to um, other, other species.
Myślę też, że z powodu naszej genetyki, naszych emocji oraz wzorców myślenia posiadamy szeroki wachlarz możliwości rozwojowych, przez co stajemy się punktem zainteresowania innych ras pozaziemskich.
Interesting.
Interesujące.
According to many predictions, your latest predictions, the life uh, on Earth in the second part of this year will be very different that we know now.
Zgodnie z Twoimi licznymi ostatnimi przepowiedniami, życie na Ziemi w drugiej połowie bieżącego roku będzie się bardzo różniło od tego, które znamy dzisiaj.
Uh, what will cause the change
Co może wywołać tę zmianę?
I feel, from my observations and from what I know what the, the Illuminati do, the uh, staged alien invasion in accordance with the uh, agenda of end times programming is now beginning.
W oparciu o własne obserwacje, jak również o informacje o poczynaniach iluminatów, czuję, iż właśnie rozpoczyna się zainscenizowana inwazja obcych, która jest zgodna z ich scenariuszem czasów końca. W zasadzie rozpoczęła się już dużo wcześniej, ale teraz zaczęła być wyraźnie zauważalna.
I think it's begun actually a while ago, but it's becoming more pronounced.
Ogłasza się odkrycie nowych ziemnopodobnych planet.
Uh, they're announcing Earth-like planets. They're announcing, for example, uh, strange lights that they saw on this planet Ceres, uh, which they have approached.
Mówi się na przykład o dziwnych światłach na planecie Ceres, widzianych z bliskiej odległości. Tym sposobem ludzkość przygotowana jest na kontakt z istotami pozaziemskimi, pominąwszy fakt, iż taki kontakt miał już dawno temu miejsce, lecz był utrzymywany w tajemnicy i dopiero teraz poddany do publicznej
They're, they're, they're preparing uh, humanity for the contact with alien beings, even though it's happened a long time ago and kept secret. Now they will make it public.
in the next second part of this year?
wiadomości. W drugiej części tego roku?
I believe that this is in process, yes.
Według mnie wszystko to na to wskazuje.
What is your take on unexplained strange phenomena like earth holes recently seen on Yamal in Siberia?
A co sądzisz o niewyjaśnionych dziwnych fenomenach dziur w Ziemi, takich jakie ostatnie czasy zaobserwowano na Jamal w Syberii?
Who is causing this and what connection it has to the events which are taking place now on the Earth?
W jaki sposób powstają i jaki jest ich związek z obecnymi wydarzeniami na Ziemi?
Yes, uh, These, uh, the, the holes in Yamal are not exactly, they're not sinkholes, because sinkholes happen when the ground opens up, something opens up underneath and the ground falls in.
Dziury na Jamal nie są typowymi zapadliskami, ani czymś podobnym, do których dochodzi w momencie, kiedy otwiera się ziemia i pochłania wszystko, co się na niej znajduje.
This actually came from inside out.
W przypadku dziur jamalskich to powstały one na skutek eksplozji od spodu.
Something actually exploded out of it. Um, and it looked like it had been uh, done with uh, machinery. They're perfectly made round walls, smooth uh, surfaces, not much debris on the outside.
Wygląda to też tak, jakby do powstania ich perfekcyjnie zaokrąglonych ścian użyto jakichś urządzeń mechanicznych.
So I believe that this was purposely created from uh, inner earth, uh, creating uh, holes to the ups outside, uh, for the purpose of, again, the staged alien invasion that's coming, the attack from above and attack from beneath.
Towarzyszyła temu mała ilość gruzu. Mając to na uwadze, myślę, iż było to celowe działanie z głębi ziemi, najprawdopodobniej na użytek zainscenizowanej inwazji obcych, która nadchodzi i której celem jest skoordynowanie ataków zarówno z
So we kind of in the middle of this attack.
Who, in your opinion, is the one who is causing it?
powietrza, jak i z powierzchni, jak i z głębi ziemi.
Inner Earth, the inhabitants, or any other race?
Kto za tym stoi według Ciebie? Mieszkańcy wnętrza ziemi czy może jakaś obca rasa?
I, it's the, of course, the Illuminati, but there are so many factions, even within the Illuminati.
Oczywiście odpowiedzialni za to są Iluminaci, ale pośród nich istnieje wiele rozmaitych frakcji.
They're on the earth, in the earth, under the earth.
Są oni pod ziemią, na ziemi, w głębi ziemi.
It's, it's an amazing, complex uh, structure of players that are now finally on stage, and we are starting to see the effects.
Stanowią niezwykłą mozaikę graczy o skomplikowanych strukturach, które na koniec znalazły się na głównej scenie i właśnie efekty tego możemy już zauważyć.
Your film, Montauk, uh, Chris, Car Chris Garetano made,
Twój film Montauk, Chris
Montauk Chronicles, yes.
Montauk Chronicles, uh, speaks about Montauk, your participation there, and uh, I find very interesting to, to know which way the Illuminati, I mean military complex, uh, was bringing you to the facility of Montauk.
Garetano, Kroniki Montauk, mówi o Twoim w nim udziale. Ciekawą rzeczą byłoby się dowiedzieć, w jaki sposób Iluminaci z kompleksu militarnego zabierali cię do bazy w Montauk.
Mm-hmm. Well, there were more than one way. The most common way was to open a wormhole in my room at night, uh, which connected point A to point B through uh, a vortex in time and space.
Otóż odbywało się to na kilka sposobów. Najczęściej w nocy za pomocą stworzonej w moim pokoju wormhole, czyli dziury, która łączyła punkt A z punktem B poprzez tunel w czasoprzestrzeni, coś w rodzaju przejścia z jednego pokoju do drugiego.
Uh, so it's like walking from one room to another room. That was the most common way. But there were times when actually uh, it would be done uh, with a vehicle, and sometimes with uh, alien technology like U F O.
Tak było na porządku dziennym. Zdarzyło się jednak, iż zabierano mnie samochodem, a niekiedy za pomocą technologii typu U F O.
Amazing. Uh, you mentioned wormholes.
Zdumiewające. Wspomniałeś wormholes.
What are the wormholes at all? They are artificially created or exist already?
Czym w istocie są wormholes? Czy są zjawiskiem naturalnym, czy też stworzenie w sztucznych, w sztuczny sposób?
And are the, those wormholes maybe uh, the uh, entrances to the space tunnel?
Czy są to może wejścia do tuneli przestrzenno-czasowych?
Well, I want to explain that there is a difference between a wormhole and a vortex.
Chciałbym tutaj wyjaśnić różnicę pomiędzy wormholes a vortex.
A wormhole is like a shortcut within the same reality.
Wormholes jest czymś w rodzaju skrótu w tej samej rzeczywistości.
So it would be in the same plane of existence, just as if the, the, uh, the plane of existence was folded so that two ends meet each other.
Na tym samym planie egzystencji,
That's a Wormhole. A vortex is a, a created opening between one reality and an alternate reality or, or other dimension.
To jest właśnie wormhole. Vortex natomiast to stworzony otwór pomiędzy dwoma różnymi rzeczywistościami lub wymiarami.
So it's not in the same time space. Uh, so these vortices and these wormholes can be natural.
Nie znajdują się one w tej samej czasoprzestrzeni.
It can be a natural part of the structure of existence, or they can be artificially created if uh, technology uh, enters the coordinates of point A and point B and connects the two together, then it can be artificially generated.
Zarówno te vortex czy wormholes mogą być pochodzenia naturalnego, jak i stworzone za pomocą technologii. Chwilą, kiedy dochodzi do koordynacji punktu A i punktu B oraz ich połączenia, to dochodzi do ich sztucznego powstania.
So those wormholes they were taking you through were artificially created
Czyli te wormholes, przez które zabierano ciebie, były stworzone sztucznie?
Those were artificially.
with the help of alien technology.
Tak, powstały przy użyciu technologii. Technologii pozaziemskich?
Technology used by human beings and, and adapted to uh, use on Earth plane.
Za pomocą technologii używanej przez ludzi i dostosowanej do potrzeb ziemskich.
You also speak about New World, uh, New World religion and uh, B O, and do you think it will combi- it might combine elements of the old religion for such uh, Testament rules and regulations, for example, or the Second Testament uh, in Christianity?
Mówisz także o nowej światowej religii. Czy według ciebie będzie ona zawierała komponenty starej religii? Na przykład zasady regulujące Starego Testamentu i Nowego Chrześcijaństwa? Judeo-chrześcijańskie zasady należą do okrutnych i rewanżywnych.
I mean, Judeo-Christian rules are very cruel and revengeful.
A więc czy powyższe zasady mogą zostać wzbogacone o zasady pochodzące od istot pozaziemskich?
So it may combine these rules with the new alien uh, rules and regulations.
Yes, uh, the New World Religion will have something for everybody.
Tak, nowa religia światowa będzie zawierała w sobie coś dla każdego.
They will have uh, ceremonies, rituals, belief systems, history taken from most of the major religions, from the, uh, the native uh, belief system around the world, and combine it into one gigantic uh, uh, religion, uh, which everyone must follow because uh, their belief is in there somewhere.
Jej elementem będą ceremonie religijne, rytuały, systemy wierzeń zaczerpnięte ze wszystkich wiodących religii oraz wierzeń pierwszych nacji tej ziemi. W oparciu o to wszystko powstanie nowa gigantyczna religia, którą każdy będzie musiał w naturalny sposób wyznawać. Bowiem będzie zawierała ona w sobie elementy jego wierzeń.
And it will involve the uh, staged second coming of Christ and a staged, well, not a stage, but a, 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 an invoking of a new Holy Mother.
Pociągnie to za sobą także powtórne przyjście Jezusa Chrystusa oraz powołanie nowej Matki Boskiej.
Um, and of course, I think the Vatican has a role in this because um, I've mentioned a few times in my podcast that the Vatican has a, an observatory in Arizona, which is called Lucifer.
Jak przypuszczam, Watykan ma w tym wszystkim swoją rolę do odegrania. Bo jak wielokrotnie wspomniałem w swoich podcastach, jest on w posiadaniu obserwatorium o nazwie Lucyfer.
And uh, it is run by the Jesuits, and they are preparing for a reptilian savior that will be uh, presented to the uh, Earth uh, uh, at some point in the not too distant future.
Obserwatorium to prowadzone jest przez jezuitów, przygotowujących się na przyjęcie reptiliańskiego zbawcy, którego w nieodległej przyszłości mają zamiar przedstawić publicznie. Jego genetyka ma zgadzać się z genetyką postaci całunu turyńskiego.
Um, and uh, the genetics will match what they have on the Shroud of Turin.
Was there only one Jesus, Emmanuel?
Czy istniał tylko jeden Jezus Emannuel?
Mm.
Nowadays there are so many versions of.
Ostatnio pojawiło się wiele różnych wątków na ten temat,
Yes.
I would be happy to know if he was one.
który wobec tego jest prawdziwy.
Well, I know that he was a twin.
W świetle moich informacji Jezus był bliźniakiem.
There was a twin. Yeah. And uh, kind of one was uh, benevolent, one was not so nice.
Jeden był dobry, a drugi nie.
Um, and that's why the uh, some of the early Christian uh, beliefs that, for example, uh, in the, um, the Cathars um, and Huguenot, uh, They believed in a good God and a bad God, because they knew it was twin Christ.
Dlatego niektórzy pierwsi chrześcijanie wierzyli w Katars, Wierzyli w dobrego Boga i złego Boga,
And the, uh, the Catholic Church at the time destroyed them because they didn't want this information to be uh, promulgated into the public.
bowiem wiedzieli o istnieniu dwóch Jezusów. Kościół katolicki w tamtym czasie tępił ich, aby prawda nie wyszła na światło dzienne.
Recently, I have met uh,
Ostatnio zetknęłam się z artykułem o Billy Meierze,
articles about Billy Meier, who mentioned the Tal Talmud of Immanuel,
Of Emmanuel, yes.
który mówi o Talmudzie Emanuela.
yes? And I remember you mentioned somewhere that um, Pleiadians who were uh, in contact with Billy Meier were those Pleiadians or branch of Pleiadians which were beneficent,
Ty wspomniałeś kiedyś, że te istoty pozaziemskie, z którymi miał on kontakt, Plejadianie, mieli pozytywne nastawienie do ludzi.
Mm-hmm.
beneficent to, to humanity, let's say.
Mm, mm. Yes, let's say that they were more <laughs> benevolent than, but I, I know that all of these groups have their own agenda.
Powiedzmy, że byli bardziej pozytywnie nastawieni od innych ugrupowań Plejadian.
So they're not here for really love, light, and peace yet.
Jednak wiem, że wszyscy oni mają własną agendę i ich celem nie jest głoszenie idei pokoju, światła i miłości, ale urzeczywistnienie własnych celów.
They're, they're here because they're uh, something they need to, to do for themselves.
Like, for example,
Na przykład jakich?
Well, you know, some, some civilizations consider us to be dangerous threats, like we are uh, a virus in the universe that needs to be eradicated.
No wiesz, niektóre cywilizacje pozaziemskie uważają nas za niebezpieczną dla siebie rasę,
Uh, some uh, alien groups uh, feel that uh, we need to be contained because we aren't mature enough to go beyond our planet.
za wirusa, którego należy zniszczyć. Inne natomiast są zdania, iż należy nas opanować i trzymać pod kontrolą, ponieważ ludzie przygotowani są obecnie do ekspansji w kosmosie w oparciu o technologię różnych grup istot pozaziemskich, co może zagrażać ich systemom gwiezdnym, czego się obawiają.
And they are also afraid that we, since we have technology that was given to us by other groups, that we could be a danger to uh, their star systems. And uh, there's information, a U S general many years ago, I think it was in the eighties, uh, said at, at a private meeting out west in the U S, he said, we can do anything that they can do now, and we can go to their planets.
Podobno wiele lat temu wstecz pewien amerykański generał zdradził na prywatnym spotkaniu w zachodnich Stanach fakt, iż rząd jest w posiadaniu technologii, która pozwala nam na robienie tego wszystkiego, co robią obcy. Możemy udawać się na ich planety.
and they don't welcome it.
A oni sobie tego nie życzą?
No, it's kind of like, uh, you know, when the terrorist groups say, oh, we're gonna come to Washington and we're gonna go to London, just like that.
Nie, bo dla nich byłoby to tak, jakby jakaś grupa terrorystów zapowiedziała swoje przybycie do Waszyngtonu czy Londynu, coś w tym rodzaju.
It's a threat.
Zagrożeniem.
You mentioned also somewhere that the Bible was created by the highly advanced alien technology.
Gdzieś powiedziałeś, iż Biblia została zapisana za pomocą niezwykle zaawansowanej technologii obcych.
The Old Testament,
Stary Testament?
Yes, I mean Old Testament.
Tak, Stary Testament.
because that is, um, uh, can be fed into a computer.
To jest
Uh, people can look up the Bible code, and uh, there is, uh, there are sequences that give out information about every subject.
testament, który można podłączyć do komputera. Można odczytać kod Biblii, które zawierają informacje na każdy temat.
So this was not, not created by human beings.
Nie zostały zapisane przez ludzi.
Um, and, uh, you know, God, God mind does not sit and write uh, books because it doesn't need to.
Ale Bóg, boski umysł nie zajmuje się pisaniem książek.
So this was, yes, alien technology uh, that was given.
Nie musi tego robić. To stało się za pośrednictwem technologii obcych istot.
And, uh, in the Bible code it says, the key to its own code is on a peninsula in the Dead Sea called Lishon.
Ponadto kody Biblii mówią, iż klucz do nich, ich własny kod jest zagrzebany na półwyspie Morza Martwego,
And that peninsula, uh, Lishon in Hebrew language means language.
w Lison, co po hebrajsku znaczy język.
So there's a reason why this Is there.
Nie znalazł się tam przypadkiem, a półwysep znajduje się po stronie jordańskiej, która nie wydała zezwolenia na prace poszukiwawcze.
However, this peninsula is on the Jordanian side, and they have not given permission to search for that.
Z obawy przed poznaniem prawdy przez świat?
In the fear that the world will get know the truth?
Well, that may be, but originally they did get per give permission, and then they revoked it at the last moment.
Może, choć początkowo wyrazili zgodę, ale w ostatniej chwili ją wycofali. Oznaczałoby to, iż zrobili to na czyjeś polecenie.
So that means someone told them, no, you cannot do this.
Kogoś stąd czy istot pozaziemskich?
Someone from here or someone above?
Oh, I think it's, I think someone from the
Above.
Wydaje mi się, że kogoś ze strony iluminatów.
Illuminati or someone who didn't want people to have access to this information.
Kto nie chciał, aby ludzie mieli dostęp do tych informacji?
The world which we are in now is in turmoil.
Świat, w którym przyszło nam obecnie żyć,
Mm.
What chance is there to reverse the course of events on this planet and if it's at all possible?
to świat pełen chaosu. Czy istnieje szansa na odwrócenie biegu wydarzeń? Jeśli to jeszcze w ogóle jest możliwe.
Everything's possible.
Wszystko jest możliwe.
Yes, I mean,
Ja tak uważam.
It's up to the people on the planet. And in my work, I teach about release work, deprogramming, oversoul communication, connecting to the God mind, higher frequencies.
Wszystko zależy od ludzi żyjących na tej planecie. W swojej pracy uczę technik uwalniania się, deprogramingu, komunikacji z Oversoul, łączenie z boskim umysłem, wyższymi wibracjami.
I, the tools exist to remove the victimization mentality that attracts all these tyrants and oppressors.
Istnieją narzędzia do usuwania mentalności ofiary, która przyciąga tyranów i opresorów.
So it's up to each person to do that.
Uczę tego innych, bo w momencie, kiedy duża liczba osób osiągnie powyższy cel, to obejmie swym wpływem resztę ludzi.
And then if a large percent accomplishes this goal, it can spill over to the rest.
Jednak tak się niefortunnie składa, że obecnie tylko niewielki procent ludzi to rozumie.
But unfortunately, right now, it's just a very small percent that's done anything.
one of the last questions is on reincarnation.
Jedno z moich ostatnich pytań
Mm.
Uh, what I heard from you, there is no so linear
dotyczy reinkarnacji.
Mm.
uh, lifetime after the lifetime.
Słyszałem od Ciebie, że nie istnieje linearny
It's like in a circle.
Mm-hmm.
ciąg życia po życiu, lecz kontynuacja w ruchu kołowym.
So does it mean that we, as a soul for development, just turn around and uh, oh, change the bodies
Czy to oznacza, że jako dusza rozwijamy się w oparciu o postęp,
Mm-hmm.
and develop through uh, also um, previous uh, abilities, capabilities?
jaki uczyniliśmy w poprzednich wcieleniach?
It's correct that reincarnation is an illusion of time and space, because people, in order to accept experiences, uh, look at them one after the other.
Zgadza się. Reinkarnacja jest iluzją czasu i przestrzeni, bowiem ludzie w celu zaakceptowania swoich doświadczeń postrzegają kolejno po sobie następujące żywoty, jako zachodzące jedno po drugim liniowo, co stwarza tę iluzję.
So it creates the illusion of a time line, one thing following another. But if you stand back far enough into, into eternity, the line is curved, and it actually is a circle.
Jednakże kiedy spojrzymy na to poprzez pryzmat wieczności, to życie w rzeczywistości zatacza łuk i przebiega ruchem kołowym.
And so all the lifetimes are occurring simultaneously, and our consciousness is in the center of that circle.
Zatem wszystkie żywoty toczą się jednocześnie, a nasza świadomość znajduje się pośrodku tego koła.
And so we can tap into any point on that circle um, to see any lifetime that's occurring at this current eternal now moment.
Możemy tym sposobem mieć dostęp do każdego żywota w tym kole i zobaczyć żywot po żywocie, jaki się toczył w tym bieżącym momencie wieczności.
And so we can learn in one lifetime and uh, spread that out to all the lifetimes.
W tym życiu mamy możliwość nauki i przenoszenia jej wyników na wszystkie żywoty w zależności od rodzaju doświadczeń, które chcemy zaakceptować lub odrzucić.
And it's up to each experience to accept or reject it. So um,
Do we utilize the experiences from uh, the other incarnation in this, this uh, very present lifetime?
Czy wykorzystujemy doświadczenia z poprzednich inkarnacji, z poprzednich żywotów w
mm-hmm.
If we utilize,
obecnym życiu?
we can tap in, We can merge.
We can tap.
Tak,
Yes, yes, we can do
Okay.
możemy czerpać z ich zasobów.
this. And, uh, uh, but, uh, you know, uh, there's a lot of um, disinformation and misinformation out there, and people have been uh, blindfolded, if you will, or, or they have blinders on, they don't want to know this kind of thing.
Jednakowoż istnieje wiele nieporozumień i dezinformacji na ten temat. Bo wiele ludzi nie chce znać prawdy lub ma klapki na oczach, czy coś w tym rodzaju.
And, and the, those who control the planet uh, make life so difficult so that people are more concerned about their job, if they have uh, gasoline in their car, if they have food, uh, you know, they're more concerned about every daily moment rather than their all exist, all of their existences.
A kontrolerzy tej planety tak utrudniają im życie, iż bardziej się troszczą o pracę, benzynę do samochodu, czy jedzenie lub codzienne sprawy niż o poprzednie żywoty. I jest to celowe działanie, aby uniemożliwić ludziom introspekcję i po to, by widzieli tylko czubek własnego nosa.
And that's purposely done so that you don't look. You just look at what's in front of your nose right now, because that's, that's what you need to do.
It's so interesting to talk to you, but I know we are under time pressure.
Rozmowa z Tobą jest bardzo ciekawa,
Ah.
And just request for a few words of courage
ale z powodów ograniczeń czasowych chciałabym na koniec poprosić o parę
Ah.
for our listeners for the coming
motywujących słów z myślą o naszych słuchaczach na
Mm-hmm.
very diff-, uh, difficult year we are
nadchodzący trudny czas. Na czas, w którym już
Yes.
already in.
żyjemy.
And you know, and it's interesting when we, we say yes, it's difficult years, it's hard times.
Tak, jedno, iż określenia typu trudne czasy brzmią ciekawie, to nie powinniśmy ich oceniać.
We shouldn't judge it, because we all came here on this planet at this time for a reason. We knew what was going on.
Wszyscy przybyliśmy na tę planetę w tym czasie z określonych powodów, które znaliśmy.
We knew that we would have to participate in it for the growth of our soul personality and to free us, hopefully, if we learned our lessons from the, the bondage of having to be on this earth plane all of the time.
Wiedzieliśmy, co będzie tutaj się działo i z czym będziemy musieli się zmierzyć dla rozwoju naszej duchowej tożsamości. Miejmy nadzieję, iż uda nam się odrobić lekcję, aby raz na zawsze uwolnić się z planu materialnego życia na Ziemi.
So I just say to everyone to look at your mind patterns, look at your emotions, remove and release the ones that create negative experiences and replace them with more positive thoughts.
Dlatego przyglądajcie się swoim emocjom, swoim wzorcom myślenia, uwalniajcie i pozbywajcie się tych, które tworzą negatywne i zastępujcie je bardziej pozytywnymi myślokształtami.
And always to remember that you were here for a reason.
Pamiętajcie, że jesteście tutaj nie bez powodu.
Uh, your lifetime is a, a plan you made.
Wasze życie jest filmem, do którego sami piszecie scenariusz.
It's the movie that you made. You can change the movie by changing your thoughts, and you have nothing to fear.
Jeśli chcecie go zmienić, musicie zmienić swoje myśli. Nie macie się czego obawiać, nie możecie popełniać żadnego błędu.
Uh, you can do nothing wrong, and you are always loved eternally.
Jesteście bezwarunkowo kochani wiecznie.
Thank you so much.
Bardzo dziękuję.
These three,
Dziękuję.
Thank you.
Te trzy zadania stanowią remedium na wszystkie problemy tego świata.
three statements formula is a remedy for all problems.
O tak, miło było nam
Yes, yes.
Thank you. Nice to meet you.
spotkać się ponownie i mamy nadzieję, iż w niedługim czasie znów będziemy
We hope maybe soon again.
I look forward. Thank you.
mieć taką możliwość. Będzie mi przyjemnie, dziękuję.